Siema, jestem Marek, a w dzisiejszym odcinku spotkamy się ze zwycięzcą naszego konkursu, który spędzi z nami najbliższe 24 godziny. Będzie to pewien chłopak, który przyjechał z niedaleka i wiadomo mi, że będzie on bez żadnej osoby towarzyszącej, także on sam przyjedzie do nas tutaj i skorzysta z masy atrakcji, które przygotowaliśmy dla niego. Jest aktualnie godzina 17:10 i jutro o tej samej godzinie odstawiamy go na ten dworzec. Pociąg będzie za 19 minut, z tego co mi wiadomo, i zapraszam Państwa do oglądania. Oczywiście pamiętajcie o tym, że nasz konkurs nadal obowiązuje i właśnie Ty możesz spędzić z nami 24 godziny. Wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał, klikniesz czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu tam na dole, zostawisz łapkę w górę oraz napiszesz pod tym filmem dowolny komentarz.
Ja chcę coś powiedzieć.
No mów, mów.
Ja go widziałem, powiem ci tak, wątpię, czy ci się film uda.
Czemu?
Gościu wygląda słabo. Maciek?
Ale jak mogłeś go widzieć, skoro on...
Ale widziałem go na zdjęciu.
Aha.
No tak, no widziałem go na zdjęciu.
No zwykły chłopak, tak?
Nie, no zobaczcie, zobaczyć, będą z problemy.
Chłopak jak chłopak, no.
Dla mnie jest słabiutko.
A ty co, Maciek, uważasz?
Zobaczymy.
Akurat wygrał, no to nie ma innego wyjścia, no to nie mamy na to
No
Był
wpływu.
wylosowaliśmy, tak?
46 na liście i jako pierwszy wysłał do nas maila.
Ale będą kłopoty, dobra.
No dobra, to idziemy w takim razie odebrać go z peronu i jako pierwszą atrakcję przygotowaliśmy dla niego przejażdżkę Lamborghini.
Przyjechał, zrobicie w konia go.
Właśnie przed chwilą tutaj przyjechał pociąg.
No ale nie ma.
Teoretycznie powinien już tutaj być, ale jego nie ma.
Nawalił gość na bank.
A może on w pociągu siedzi, no ale to jest bez sensu, no.
Ja idę zobaczyć, wiesz co? Chodź, Karolina. Mi się wydaje, że jest.
Chodź, czekaj. No ale no siedziałby w pociągu, przecież to bez sensu.
Jak on wygląda? Ja pamiętam, jak wyglądał.
Młody chłopak.
Tutaj młodych chłopaków nie ma. O, to chyba ten, to ten czy nie, zobacz.
Cześć, ty byłeś z nami tutaj umówiony?
Tak. To miałeś tu wysiąść, przecież to jest Szczecin, dawaj szybciutko.
Cześć.
Poczekaj, dawaj, dawaj szybciutko, dawaj, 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 dawaj.
No. I dawaj tutaj z nami normalnie
Bo odjedzie
A czemu on tu siedział?
24 godziny.
pociąg.
No tu, proszę
Tutaj, a w
Tutaj, tutaj.
bardzo. Wyjdź.
ogóle czemu nie wysiadłeś?
Byś pojechał dalej.
Przepraszam.
Dobra, cześć.
Poznajcie się.
Cześć.
Ty już wysiadłeś.
Spędza z nami teraz 24 godziny. Wielki szok i tak dalej. Ale słuchaj, mamy dla ciebie przygotowane niesamowite atrakcje.
Nie wydradzaj, nie wydradzaj, nie wydradzaj.
Pierwszą atrakcją będzie...
Nie mów, nie mów, Marek, proszę.
Nie mówię jeszcze. Co mówisz?
Prank?
Nie,
Nie mów, nie mów.
Nie prank, atrakcje.
żadnych pranków nie będzie. Słuchaj, dzisiaj będzie najlepszy dzień w twoim życiu. To co, idziemy.
A co ty cały czas robisz?
Tak, idziemy.
Nie używaj telefonu, schowaj sobie telefon.
Instagram. To w takim razie możemy iść. Idziemy. Dobra, co jest?
A ja chyba zostawiłem bagaż w pociągu.
A to co, nie wziąłeś torby w ogóle?
No nie wziąłem, zapomniałem.
Maciek, ty nie masz torby jego?
Karzeł, masz jakieś bagaże czy coś jego?
Maciek!
Co?
Zostawiłeś?
Ja w pociągu zostawiłem.
On nie ma bagażu?
Ja pierdzielę.
No nie mam bagażu.
A jaka to była torba? Nie denerwuj się, no nie denerwuj.
Czarna z ciuchami była.
Spokojnie, spokojnie. Czarna torba.
Czarna torba z ciuchami.
Co?
A w tej torbie były tam pieniądze, portfelu,
Co ty nie ma...
Czekaj.
dokumenty.
No bo torbę zostawił.
Ja pierdzielę, no zostawił w pociągu torbę, właśnie.
Jak torbę zostawił? Co wy wzięli, wyciągnęliście go z pociągu bez torby?
No nie, no jego wziąłem.
Czekaj, bo można... Musimy...
Jest biuro po bagażu niezaginionych. Ja miałem ostatnio, kolega zostawił też, znaleźć.
Dobra. Odzyskasz jutro.
Spokojnie, spokojnie, zapytamy się. Dasz radę. Wolniej trochę, wolniej.
Nie, nie dam rady.
Dasz radę.
Nie wytrzymam.
Jutro odzyskasz. Jak pociąg wróci. Bo one kursują tak w jedną drugą.
Ja się mogę zapytać, gdzie to jest takie biuro.
Spytaj się tutaj przy kasie.
Dobra, ja się zapytam pani.
Biuro rzeczy znalezionych? My wiemy w jakim, tylko do kogo się zapytać. Tam dalej? Dobra, dziękuję, chodź, chodź.
Ja zostawiam bagaż.
No, zostawiłeś bagaż, ale spokojnie, nie martw się, załatwimy ci ten bagaż.
Będzie bagaż.
Jak nie, no to jakieś ciuchy ci tam wynajdziemy szybko.
Jakiej wartości jest ten bagaż w ogóle? Około 100 zł, 500, 1000, 200 zł.
200 zł.
Wiesz co, to damy mu dwie stówy i pali chodź bagażem.
Cholera. Ja dziękuję, zapomniałem chyba kasy, Boże.
Dobra, dobra, dobra.
Nie, nie, tutaj pieniędzy nie musisz mieć absolutnie, my wszystko fundujemy, tak?
Nie musisz.
Nie ma problemu.
Dobra, oddamy, Marek, oddamy mu dwie stówy, szkoda czasu. Ja dam dwie stówy. Nie będziemy chodzili za dwie stówy.
Dobra. Zadzwonimy do tego biura rzeczy znalezionych, bo tam jest w tym budynku rzeczywiście biuro.
Tak? Tak, no to chodźmy szybko.
Spokojnie, damy mu, jak nie znajdziemy, dostaniesz dwie stówy.
Zadzwonimy, tak?
Nie denerwuj się.
No, słuchaj, idziemy do samochodu.
No chłopak znerwowany. Tak.
Nie martw się, to ma być twój najlepszy dzień w życiu, nie najgorszy. Będzie dobrze.
Dobra,
Spokojnie, spokojnie, nie przejmuj się.
może coś ukraść w sobie, bo...
Nie no.
No bo ja nie widziałam, szczerze mówiąc, koło niego żadnego bagażu.
Moja torba już minęła. A wiesz, Marku, co był w tej torbie? Misiu był w tej torbie.
Co był?
Misiu był w tej torbie.
No to spokojnie, my ci załatwimy kolejnego, nie ma żadnego problemu. Mamy karła nawet.
O, możesz karła po...
E? Co to?
My od zawsze tu jesteśmy.
Ale my jesteśmy ze Szczecina.
Mamy dla ciebie narzeczonego, jak chcesz. Poszukaj dziewczyny.
Nie, już mam, nie, dziękuję, nie.
Będziesz miała dwóch, dawaj, dawaj.
Nie, spokojnie, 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 ona jest
Podoba ci się?
Dawaj.
brzydka, ona... Nie, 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 nie.
Nie, za gruba była, chodź, chodź.
Absolutnie, no tragedia była dzisiaj. Zobacz, jaki samochód dla ciebie przygotowaliśmy.
Zobacz, jak jest super auto.
Nawet ci drzwi otworzę. Dzisiaj jeździsz tym samochodem, jak będziesz gdzieś chciał jechać, to również tym samochodem będziesz jechał.
No to możemy pojechać do McDonalda.
Wsiadaj. Do McDonalda.
Chcesz kierować?
Nie ma problemu.
Okej.
Ty tutaj rządzisz, jedziemy do McDonalda.
Okej.
Może chcesz kierować?
Okej, dawajcie, wsiadajcie, wszyscy ekipa, wsiadajcie.
Znaczy, tutaj nie wejdziemy.
Siadamy, siadamy, to my z tyłu, my z tyłu.
Tutaj tylko dwie osoby.
To dawajcie to z tyłu, dawajcie.
My z tyłu wsiądziemy. Dajemy z tyłu, dobra, do bagażnika włożymy się.
Będziemy jechać za tobą. Dobra, ojciec, na McDonalda, tak?
Jedziemy za nim.
Życzy sobie McDonalda, to zabieramy go do McDonalda.
Dobra. Zawożę go na McDonalda.
Ale specyficzny gościu, nie?
No, specyficzny ma powiedziane, wyjątkowo specyficzny.
No.
On ma chyba śrubę albo jest pijany. Ty, wiesz co mi się wydaje, że on bagaż w ogóle nie wziął ze sobą, zapomniał z domu, bo ja tak nie znam.
Nie wnikajmy.
Dobra, dwie stówy jest nie za bagaż.
Zadzwonimy do tego biura, coś tam rzeczy znalezione. Miejmy nadzieję, że uda się odzyskać. Teoretycznie jako drugą atrakcję planowaliśmy ekskluzywną restaurację, ale skoro chce do McDonalda, to nie ma żadnego problemu.
Będzie taniej. Dla nas nie ma kłopotu. To co, idziemy do McDonalda? Do którego?
Do McDonalda.
Żeby było bliżej, taniej też.
Byle jakiego, wszędzie takie same ceny.
Nie no, niech się może przyjedzie kawałek
Ja nie wiem, gdzie są McDonaldy.
Dobra.
autem.
No tak, ale ja nawet nie wiem, gdzie jest McDonald's. Gdzie jest McDonald's tutaj?
Wpisz na nawigację.
Wiesz co? Nie mam pojęcia. Piszę nawigację, my jedziemy za wami drugim samochodem.
To my jedziemy za wami. Ja wolę zjechać za wami.
Dobra, okej.
Dobra.
Dobra.
Wow! Ale się cieszę.
Dobra, otwieramy. Jak było?
Widzisz tą radość wymalowaną na jego twarzy?
Super, zajebiście!
No to się cieszymy.
Wszyscy ręce do góry! Woo!
Tutaj jest McDonald's.
Wow, jaka radość!
Oczywiście wszystko idzie z naszej kieszeni, wszystko sponsorujemy. Planowaliśmy ekskluzywną restaurację, ale wybrałeś McDonalda, także idziemy do McDonalda.
No to zapraszam, ja stawiam wszystkim.
Nie no, my stawiamy!
Nie no, co ty, wystawiamy, nie ma problemu.
O to chodzi w tym filmie.
Możesz wybrać, co tylko chcesz. I ile
Okej.
Zgłosiłeś się do konkursu, zasubskrybowałeś kanał, napisałeś komentarz i zostawiłeś łapkę w górę.
tylko chcesz.
Także warunki były takie, że my po prostu wszystko sponsorujemy, ale chyba nas już nie słuchasz.
Tu będziemy jedli, tak?
Chyba zszokowany, nie?
On tak chciał. No on był w szoku, trochę za bardzo przesadziłem. Za mocno przycisnąłem.
Ale chyba mu się podobało.
No nie wiem, aż się wystraszył.
Zapraszamy do restauracji.
To wchodzimy.
Proszę bardzo.
O, jest kulturka nawet.
O.
To ja wchodzę pierwszy.
Marek, wchodź pierwszy.
Karzełku, proszę bardzo.
Karzełku, proszę bardzo. Marek, wchodź pierwszy.
Dobrze, dobrze.
Moi mili państwo, teraz stawiam się po kolei w kolejeczkę. Tak jest. Marek pierwszy, Karolina druga, Marko trzeci, a Karzeł czwarty.
A ty?
Dobra, posłuchamy się ciebie.
Co proponujesz?
No i piąty.
Co będziesz jadł?
Co tam ciekawego jest?
Kurczaki plus frytki, no i plus mirinda.
Kurczaki. Kurczaki, frytki, mirinda.
Tak.
To w takim razie złożymy zamówienie na kurczaki, frytki i mirindę i to wszystko będziesz mógł sobie skonsumować.
Z Mareczkiem.
Co wy tacy w szoku?
My jesteśmy naprawdę w szoku.
My się po prostu cieszymy.
Cieszymy się tak.
Niech się cieszy jego szczęście.
Takiego odcinka jeszcze nie mieliśmy.
Tutaj jak coś będziemy składać zamówienie.
Dzień dobry.
Dobry. Kurczaki, frytki i mirindę.
Z lodem.
Duże frytki, duże fanta.
Jak sobie życzysz?
Małe.
Małe, wszystko małe. To co?
Smacznego.
Dziękujemy bardzo.
Smacznego, smacznego.
Ja stawiam wam.
Nie no, już
Nie no, to jest
Nie no, co ty, my stawiamy.
zapłacone.
zapłacone.
Zapłaciliśmy już, nie ma problemu.
Zastanów się, co chciałbyś robić dalej. Oczywiście od siebie możemy zaproponować zwiedzanie domu.
Okej.
Jesteś chętny?
Jestem chętny.
A masz jeszcze jakieś pomysły, co byś chciał na przykład zrobić tego dnia? Czy zdajesz się na nas?
Zdaję się na was.
Super.
Ale możesz coś wymyślić, naprawdę mówię. Byłoby nawet ciekawie. Coś by nam też się spodobało.
No to może wesołe miasteczko?
No. Ale nie ma w Szczecinie.
Załatwimy wszystko.
Dobra.
Jak tam?
No, mi się podoba kolega, w ogóle Kuba okazał się w porządku, bo ja trochę w niego nie wierzyłem, ale powiem ci tak, Marek, mam pomysł może taki. Może nauczymy go jakąś nagrać scenę, co?
W sensie?
No scenę jakąś, na przykład pokażemy, poczekaj, wytłumaczymy mu scenę, żeby zagrał jako aktor nasz.
Okej. Okej.
Wiesz, że to nie jest gościu, który do nas przyjechał, gość, tylko nakręcimy coś takiego fajnego, nie, że na przykład, nie wiem, wymyślimy mu jakąś rolę i zagramy ją w dwójkę albo w trójkę, bo on z Karoliną albo ze mną zagra i nakręcimy to, zobaczymy, jak on sobie radzi w takiej roli. Co ty myślisz?
Nie byłoby głupie.
Takie improwizacje, tak?
Tak, tak, ale byśmy wytłumaczyli mu tą rolę i zobaczymy, czy on umie to zagrać, nie?
No w sumie.
No śpiewać umie, to byłby taki fajny ten, byśmy mogli nawet każdego gościa uczyć.
Takie ćwiczenia aktorskie.
Tak, tak, aktorskie. I normalnie nakręcimy, pokażemy ci, jak zagrać, będziesz udawał na przykład, nie wiem, kierowcę, księcia, lokaja, no wymyślimy jakąś rolę, wytłumaczymy ci, co ta osoba ma robić i zagrasz z Maćkiem, albo ze mną, albo z Karoliną.
Chciałbyś? No.
No to z Markiem mogę nawet zagrać.
No to z Markiem, a ja będę kręcił, Marek.
Okej.
Ja nakręcę, akurat Karolina super kręci, my z Karoliną będziemy kręcić. Wymyślimy jakąś fajną rolę, także pomyśl.
No to...
Zjemy, wyłączamy, pomyślimy.
Ej, co? Już koniec?
No już koniec.
Dawajcie jeszcze, chodźcie! Wiecie...
Jeszcze głodny jesteś?
Nie! Wiecie, że możemy teraz sobie pójść na browarkę, dawajcie sobie
Nie, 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 nie.
My nie pijemy alkoholu, ale
Nie pijemy absolutnie.
No nie pijemy.
jedziemy na chwilę do nas, pokażemy ci, gdzie będziesz spał.
No dobrze, to dawajcie, no to chodźmy!
Co najwyżej możemy jakieś alkohole oczywiście dać, ale do degustacji delikatnej.
Tak.
Okej.
Do delikatnej, absolutnie nie będziemy tutaj żadnych browarów pić,
Konia.
A sprawdzałeś, czy on ma na pewno 18 lat?
bo to po prostu
Bo nie pisał.
17 mam.
17.
To nie wolno ci, to by nas tutaj, wiesz, ścigali potem.
No to nie, to nie, to nie, to nie. To nie, to nawet degustacja nie wchodzi w grę.
Dobra, zapraszamy, zapraszamy tutaj. I co, jedziecie?
No, jedziemy czy nie jedziemy, bo ja nie, on jakiś jest niezdecydowany.
Jedziemy! Jedziemy do domu!
Do domu naszego, tak?
Tak!
Nie do twojego, tylko do naszego.
Do waszego, do Kruszwila jedziemy, do Lorda jedziemy!
No dobra, to jedziemy, to nie ma wyjścia.
Do króla jedziemy!
No to odjeżdżaj.
No, to my już będziemy czekać pod domem prawdopodobnie, albo wy poczekajcie na nas.
To odjeżdżamy. My jeszcze pojedziemy, bo ja chcę sobie papierosy kupić, to akurat poczekajcie pod domem na nas, dobra?
Dobra, super.
Dobra?
Maciek, co uważasz o koledze naszym?
Co no?
Taki sympatyczny, miły, aczkolwiek specyficzny na pewno.
No, no tak jak każdy jest specyficzny.
Tak wiesz, od czasu do czasu jakby wybucha.
No jest.
I potrafi krzyknąć, ale ogólnie jest spoko.
No ale wiesz, to nasz widz w końcu, nie?
Piona! Kręcisz, Karolina, bo już widzę, że tutaj jedzie.
Kręcę, kręcę.
O, to się zgraliśmy akurat.
No my w sumie przed chwilą przyjechaliśmy, zaparkowaliśmy tam obok.
A my też, ja byłem tylko po papierosy. A on chciał kierować, nie dałem, bo nie ma chyba prawa jazdy, przecież ma 17 lat, tak?
No raczej nie.
No podjeżdżaj tam dalej.
Parkuję, parkuję, już mnie nie poganiajcie.
A jeżeli ty chcesz przejechać się takim samochodem wraz z osobą towarzyszącą, to zasubskrybuj ten kanał, kliknij czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu tam na dole, zostaw łapkę w górę pod tym filmem oraz napisz dowolny komentarz. I to nie dał poprowadzić.
Nie dałem, wiesz co, bo przypomniałem sobie, że ma 17 lat.
A jak było, jak się jechało?
A czemu drzwi nie otworzyłeś mu?
Jak było?
A zapomniałem, no, on jest taki szybki, on jest szybki jak Bill.
Jak było, Kuba?
Dobrze.
Dobrze?
Ale jakiś taki niezadowolony chyba.
Dobra, tutaj zapraszamy oczywiście do domu, proszę, proszę bardzo.
Otwieramy, otwieramy.
Szkoda, że jest zamknięte.
Nie znam cię. Wchodzimy do domu.
To jest ogólnie nasz kucharz.
Kucharz. Nie kojarzysz z filmu?
Jest jakiś słowie. Na to Maciek, chodźcie.
To jest kucharz, kucharz.
Ale to jest kucharz z filmów.
Nie poznałeś kucharza.
Znasz go? On jedzenie robi.
To jest kucharz, tylko...
Nie znam, go nie wpuszczamy.
Ja też nie znam chłopa.
Na komnacie.
Ale...
Poznasz może.
Poznasz, poznasz, dobra.
Władca smaku!
Kolego, chodźcie, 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 chodźcie do domu.
Dobra, ja lecę.
Konrad, gdzie idziesz?
Kucharza nam wyrzucił.
Idę, wiesz co, do Leroya.
Dobra, Konrada nie wpuszczamy. Tutaj zapraszam, zapraszam. Chodź, kolego.
Dawaj, dawaj, gościa pierwszego puszczamy.
Idź jako pierwszy za Markiem.
Możesz sobie pooglądać, co się tutaj znajduje. Nie musisz zdejmować butów, nie martw się, później wysprzątamy wszystko.
Kucharz posprząta. Będziesz tu mieszkał teraz trochę.
Do jutra, do godziny 17.
A gdzie go położymy, Marek? Gdzie go położymy?
Właśnie, gdzie chciałbyś spać?
Tylko nie ze mną, ja nie chcę, ja chcę mieć dzisiaj dziewczynę.
U góry mogę spać, albo mogę spać na podłodze.
Chcesz pooglądać? U góry, oczywiście.
A, on już zna z filmów nasz dom.
A, no w sumie racja.
No bo skąd wie, że jest góra w ogóle? Gościu kumaty.
Tylko tutaj nie można nic dotykać, tak?
Bo tutaj są bardzo cenne eksponaty.
Mamy trochę bałagan, bo jeden gość akurat zostawił ubrania.
Czyżby ja z Markiem?
Czy to jest?
To jest mumia z Papui Zachodniej. Bardzo niedobre takie, robili przy tym egzekucję.
Nie. No to może chodźmy dalej, nie chcę na to patrzeć.
Właśnie tak, o, widzę, że jesteś wrażliwy, to dobrze.
No to może teraz pan Marek prowadzi na górę.
A to trzeba buty zdjąć.
Tu już trzeba będzie buty zdjąć.
Bo tam
No to nie.
To nie, to nie.
wykładzina.
To rezygnuję, dobra, to.
No to wychodzimy stąd.
Do sypialni też trzeba byłoby zdjąć buty.
Górę zobaczysz innym razem.
No chyba, że chcesz zobaczyć, zdejmiesz buty i zobaczysz.
Okej.
Chyba że tak przez drzwi, może.
Okej.
Nie, może zdjąć buty i zobaczy.
Ale już zdjął buty.
O, proszę, zapraszamy tutaj.
Zapraszamy.
Można nawet walnąć się na łoże mego kota.
Wow! O.
I co, podoba się?
Wygodne?
Jest ok?
Jestem w siódmym niebie, mogę z wami spać?
Mogę ci dać jakąś panienkę, bo jestem specjalistą od tego. Chciałbyś jakąś?
<laughs> Jak się uniósł od
Tylko...
Co?
razu.
Nie mam dziewczyny.
Ale mogę ci załatwić, ja mam dużo takich chętnych.
Marek może mi załatwić.
No Marek załatwia, to Marek mi załatwia.
Ale to musisz mi powiedzieć brunetka, blondynka.
Właśnie, czy to jakaś właśnie... Siadaj, siadaj, normalnie, przygotuj się.
Czekajcie, musimy zamknąć drzwi.
Nie musisz.
Nie musisz, tutaj nie ma. Nie musisz, nie wstydź się, nikt nie będzie słyszał, nikomu nie powiemy.
Nie musisz.
Słuchaj, to jakaś blondyna, czy jakie ci się podobają?
Brunetki, blondynki.
Ja akurat jestem niewybredny, wszystkie biorę.
Brunetki, blondynki.
To jaka by ci pasowała najbardziej?
Brunetka.
Brunetka. Ale długie włosy, krótkie, chuda, gruba?
Dobra.
W moim wieku już 17 lat.
17 lat, piersi duże, małe, dupcia mała.
Małe.
Tak, ale wysoka, niska, nie.
Tak jak karzeł.
A to on ma taką, to musimy zadzwonić po Tobiego.
A to my mamy!
Ale to już jest zarezerwowana dla Maćka, no to...
Ale no może Maciek się zamieni, a to może jakaś zamiana.
Ja się nie dzielę.
Weź sobie jakąś inną laskę.
Jedź!
Weźcie stąd, wyjdźcie. Wyjdźcie wszyscy.
Dobra, dobra, wychodzimy, wychodzimy.
Wyjdźcie wszyscy. To jest moja laska.
Jezu.
To jest dzisiaj.
Ale tutaj nie ma żadnej laski, z którą mógłbyś.
Jest jedna, to ją weźmiesz.
Chyba że on z tą lalką chcesz?
Weź, wyjdź! Wyjdź!
Jej nie dotykaj, to jest akurat
To
Wyjdźcie stąd!
wudu.
jest voodoo.
Wyjdźcie wszyscy stąd! Cięcie! Cięcie! Cięcie, wyjdźcie stąd!
O Jezu, Kuba, spokojnie!
Gościu zaświrował.
Cięcie! Cięcie, wyjdźcie wszyscy
Już idziemy.
Już idziemy, już idziemy, panie, kochany.
stąd!
Zostawiamy cię samego, tak?
A po co?
A, wyszedł.
I teraz na salon, na salon, wszyscy, salon, wszyscy.
A to kuchnia jest.
Mamy już reżyserkę.
Siadajcie wszyscy.
Dobrze, usiądziemy.
A jest?
Karolina, zwierzątko jakimś załatw.
Słucham. Zwierzątko.
Kota chcę mieć.
I co będzie? Konia?
Kota!
Kota.
A kota. I tu masz kota,
Ale tu masz mega
Tu masz kota.
mega kota.
kota.
Zwierzątko kota!
A, to...
No to też jest zwierzątko.
Mega kocik, samolocik.
Masz jeszcze małego kotusia.
Co on robi?
I co? Gdzie idziesz? Co jest?
Gdzie idziesz?
Gdzie teraz chcesz iść?
Idę stąd.
Ale czemu stąd idziesz?
Bo chce mi się tak.
Ale dlaczego? Miałeś z nami spędzić 24 godziny.
Bo nie chcę.
Nie chcesz?
Nie nagrywaj mnie.
O kurczę, ja pierdzielę.
Dobra, nie nagrywam, nie nagrywam.
On cię naprawdę...
A co, już nie chcesz z nami tutaj siedzieć?
Nie chcę tutaj siedzieć. Jesteście za brzydcy.
Cię zdenerwował. A, no trochę tak akurat. Mówiłem ci, Marek, że zbrzydło się ostatnio.
No w sumie to...
No.
No moim zdaniem jest bardzo.
Co to jest?
Co?
Ale o czym ty mówisz?
No to jest mój szlafrok.
To jest jakieś... Weź.
Ty, on wychodzi naprawdę, Marek.
Ale co, nie chcesz...
Ale co, ty źle zagadałeś z nim, czy co?
No nie wiem właśnie, o co chodzi.
Karolina, ty go obraziłaś, czy co?
No przecież ja nic mu nie
Maciek?
Ja nic nie
mówiłam.
No gość nam wychodzi.
zrobiłem.
Ja byłam dla niego miła.
Czyli co, jednak nie spędzi z nami tutaj...
Nie wiem, wiesz? Zobacz, on jest zdenerwowany. Kurde, no i poszedł nam gość. Ja pierdzielę.
Ty, o co chodzi tutaj?
Masakra w ogóle, nie wiem nawet, ja nawet nie wiem, co
Dlaczego on wyszedł, Marek?
O co chodzi?
powiedzieć.
O co chodzi? Czemu on sobie poszedł? Ktoś mu coś zrobił?
Ja powiedziałem, postaram się, może po niego przyprowadzę go.
To weź pogadaj.
Może go zdenerwowałeś tymi laskami. No chłopaki, no kurde.
Wyjaśnij mi, o co chodzi? Miał być u nas 24 godziny, a był półtorej godziny. Co? My byliśmy w McDonaldzie w sumie, tylko przejechał się samochodem i tyle.
A może on tu przyjechał tylko dla samej przyjazdki Lambo?
Ojciec jesteś?
No co ty, kurde, gościa nie ma w ogóle, nie ma śladu po nim.
Ale co, uciekł?
No uciekł.
Czekaj, może tutaj go będzie widać.
Nie no, biegłem za nim, jeszcze mnie wyzywał w ogóle, jakiś dziwny.
Nie ma go nigdzie.
Nie ma go.
Kurde. No dobra, to w takim razie to było na tyle w tym filmie.
Nie podobało mu się, jakoś nam nie wyszło nam.
Musimy znaleźć inną osobę chyba.
No znaczy, no ten konkurs rozstrzygnięty, tak? Był u nas,
No tak, ale następny.
Nie podobało mu się kompletnie, wrzeszczałem za nim, krzyczałem, biegłem, on szybko biega w ogóle chuderlak.
wykorzystał swoją szansę.
Nie dał rady.
No dziwne. Może z tej okazji po prostu szybciej weźmiemy następną osobę.
No będziemy musieli.
Także za 2 tygodnie podamy wyniki kolejnej edycji naszego konkursu. Żeby wziąć udział, wystarczy zasubskrybować kanał, kliknąć czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu tam na dole, zostawić łapkę w górę oraz napisać dowolny komentarz. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu, widzimy się już wkrótce w następnym filmie, a kolegę oczywiście pozdrawiamy, bardzo miły, sympatyczny, no tylko chyba on się chciał tylko samochodem przejechać, tak mi się wydaje.
Jest dobrze. Wiesz co ci powiem? Na pewno, bo chciał... Ja wiem, o co chodziło, wiesz, o co chodziło? On chciał koniecznie kierować samochodem, ja mu nie dałem, bo ja po prostu bez sensu, gdyby się rozwalił.
No może się obraził o to, że nie daliśmy kierować.
Może się o to obraził, no. Bo niby wszystko zapewnialiśmy, ale ogólnie zero kontaktu z gościem.
Nie wiadomo, o co chodzi.
Pobiegł, widzieliśmy, papierami rzucał jeszcze kimś.
Dobra, nieważne, ale pozdrawiamy jak najbardziej.
Dobra, też. Było, minęło.
Miejmy nadzieję, że jeszcze wykorzystasz te 22,5 godziny, które jeszcze nie wykorzystałeś.
Widzimy się już wkrótce w następnym filmie.